Siemandero, witam wszystkich w nowym odcinku z Forzy Horizon 5. Luźny odcineczek, po prostu sobie driftuję. Takim oto Lexusikiem SC300, czyli to nic innego jak Toyota Soaira, czy jakoś tak, z silnikiem z Supry. No więc lecimy, kurde, dawno nie było takiego odcinka u mnie na kanale. Było chyba, nie wiem, z pół roku, jak nie dłużej. Jak uczyłem się driftować jeszcze na E36 i przestałem robić te odcinki, bo mi te drifty w ogóle nie szły. No i do tej pory tak zostało. Ciężko mi się jeździ w tej grze na kierownicy. Już próbowałem milion ustawień i to nic nie daje. Teraz wróciłem w ogóle do ustawień fabrycznych od nowa, tak jakby próbuję tutaj sobie wszystko porobić. Słynne rondo DK-a, gdzie się zawsze spotykamy, jak zaczynam live'y. No to się wzięło stąd, że kurde, udawałem, że będzie Drift King, kurde, jak się nauczę jeździć, <laughs> driftować. Ale oczywiście nie pykło. Ale ostatnio właśnie strasznie mi się spodobało driftowanie dokładnie tym Lexusem. Mam go tak lightowo zrobionego na jakieś tam 700, aż 766. A, zdziwieni? O, traficzek leci. No jakiś tam mały postęp jest, no nie będę tego ukrywał, ale to jest nic w porównaniu do chłopaków, którzy naprawdę pięknie driftują w tej grze. No mnie daleko do tego. W ogóle nawet, kurde, tak fajnie można wyczuć to auto, że patrzcie, prawie bez rąk, o, teraz za mocno się ślizgnąłem w bok. Że samym gazem dawkując można nim... Ach, dobra. Nie ma popisywania. <laughs> Jeszcze zaliczymy inną miejscóweczkę, czyli kontenerownię, albo może pierw latarnię. I później sobie zaliczymy jeszcze Zaliczymy sobie jakąś customową mapkę i podriftujemy. Odwiedzimy pierw miejscówki wszystkie, gdzie ja się tutaj uczyłem jeździć. Czyli rondo małe, rondo duże. No rondo małego już nie będziemy zaliczać. Duże mamy zaliczone bez problemu. O, chciałem iść szeroko jeszcze. A, zdziwieni, kurwa, <laughs> sam jestem zdziwiony. <laughs> Ale jaja. Ja pierdykam. Dobra, lecimy na trzecią miejscóweczkę, czyli fioletowy Horizon, czyli tak zwana kontenerownia. Przy okazji, jak ktoś nowy zaczyna grać w tą grę, interesuje się driftingiem, to od razu sobie pozna fajne miejscóweczki. Tu na kontenerowni się przyjęło, że lecimy właśnie w tym kierunku ósemeczki. O. Aaaa! Już nie wyratowałem tego. No i można sobie też latać. Właśnie, o, źle się złożyłem. Dobra, jeszcze jedno podejście. Właśnie wokół tutaj tych kontenerów, tak jakby graniczących z zewnętrzną ulicą. Tylko tu jest takie właśnie przełamanie i ciężko jest nieraz dobrze opanować. No kurde, no akurat jak na złość mi tego nie wychodzi w tym momencie. <laughs> Aaaa! Ale akurat dobrą mamy porę dnia, ciemno się zrobiło właśnie, a tutaj piękne te światła są na tej kontenerowni. O, dobra. A i nie wyszło. No dobra, no to jak widzicie jeszcze ciężko takie ciaśniejsze mi wychodzą przejazdy. Nieraz tutaj kurde latam bez problemu, a nieraz właśnie tak jak teraz ciężko mi się złożyć. No i to by było kurde tyle, jeżeli chodzi o miejscówkę. Jest jeszcze jedna miejscówka w sumie tutaj, niedaleko. Tak zwane ślimaki kurcze na autostradzie. Więc sobie tutaj teraz wyjedziemy. I od razu macie, widzicie na mapce, są ślimaczki. Ale nie wiem, czy nie mam za słabej fury trochę. O, idzie, idzie. Musiałem tak kurde wymanewrować, żeby tego trafika. I cały czas jedziecie tak jakby z dobrym kierunkiem jazdy po tych ślimakach, nie? Czyli teraz prawa strona i w prawą kurde na ten ślimak, pyk. Inicjacja, hops. Uaa, odprostowało mnie. I dupa. I z powrotem i jedziecie kolejny ślimak. Tutaj powinna być piękna przekładka. No i oczywiście wychylenie z lepszym kątem. No i kolejny. Uuu, za mocno, za blisko wszedłem bandy.
Skopałem standardowo. No jeszcze mi te ślimaki, kurczę, tak nie wychodzą, jakbym chciał. Ale to mówię, to też zależy od dnia, kurde. Raz mi się, kurde, składa dobrze fura, raz nie. No ale no wiadomo, no, brakuje umiejętności cały czas. I to by było chyba, kurde, na tyle z miejscówek. Jeszcze jest jedna miejscówka, w sumie możemy się zrespić na nią. I tutaj mamy strefę driftową. Gdzie ona, kurde, była? Gdzie ja tu była? A, jest tutaj. Hops. Dobrze mnie zrespiło, czy jestem... Niedobrze mnie zrespiło. Dobra, tutaj chyba jest. Dobra, przez tego trafika i moje umiejętności się nie pykło. No ale tutaj mamy ciąg takich, kurde, fajnych zakrętów w miarę. W strefie driftowej no w sumie trafikami się nie musicie przejmować, bo są przezroczyste. Ja zapomniałem, ja tam próbowałem go ominąć. Się wystraszyłem.
You have arrived at your destination.
No i co? I robicie nawrotkę i z powrotem w strefę. A, i mnie wyspinowało. Tak naprawdę dobry drifter to w tej grze, kurde, będzie driftował wszędzie, po każdej ulicy. Najlepiej, najfajniej to wygląda po mieście, jak się driftuje, ale to nie na moje umiejętności. O, także tego, o. <laughs> Nie no, kurde, Lexusik superancki. No i co, teraz wejdziemy sobie w Creative Hub, w schemat zawodów i moje ostatnie jakieś tam odpalane trasy. I była fajna trasa do driftów. Kurde. Przeminęło z wiatrem już.
Gymkhana, Stadium. Ta poszło, moja traska, kurde, fajna. Ale już szybka akcja, zrzuty ekranów, pyk. I nie ma. No i dupa, nie podriftuję. O, jest, dobra, jest, kurde, mam. Nieprzygotowany jestem, przepraszam. 729, to więc sobie od razu będziecie mogli potestować. 3, 7, 8, 6, 7, 3. To jest customowa, przez kogoś zrobiona mapa. Ja sobie dodam do ulubionych. Maxium Forest. A to nie, to jednak ją miałem, kurde. A, tylko ja nie poznałem po prostu, bo ten spirala taka jest pociągnięta, a tak naprawdę nie jedziemy tą trasą, co widać. Tylko całkowicie inaczej, zaraz wam pokażę. Auto możemy sobie dowolne wybrać na tą trasę, no ale logiczne, lecimy sobie Lexusikiem. No i podczas, kurde, tego wgrywania ekranu wszystkich zapraszam do subskrypcji i zapraszam do lajkowania i na Discorda, na live'y. Gramy w różne gry, oczywiście w Horizon, gramy sobie w ETS-a, w Assetto Corsa, no co tam tylko chcecie, w Gran Turismo, Need for Speed'a, nie wiem, ATS-a, Grida. No i dobra, rozpocznij zawody. No i trasa leci w tamtą stronę, całą tą spiralę, żeby zjechać z wulkanu, ale my jedziemy sobie tutaj prosto. Można sobie tutaj hopką przeskoczyć przez murek, ale się dorysowuje. Ale mamy tutaj kulturalny wjazd. O. O, i przesadziłem, kurde. O, nie pamiętam zakrętów, kurde, jak to szły. Ach.
No, już się skopałem. Za ciasny zakręt, kurde, na tej trójce. No nie! No i tak wygląda moje driftowanie. No cały czas, kurde, walczę. Fajna trasa, bo są takie, kurde, te przekładki takie, no na moje umiejętności, można powiedzieć. Albo nie na moje. <laughs> Zapomniałem, to był chyba... Nie, to był jednak trójkowy zakręt, kurde. No i dupa. No nie wiem, co ja tutaj zainicjowałem. <laughs> Kurde, i znowu skopałem ten zakręt. Na tej trójce. Za mała prędkość. Brakło pędu. Tutaj są, kurde, strefy, które trzeba zaliczać, ale oczywiście ja jadę w ogóle całkowicie inną linią przejazdu, nie typowo drifterską. Więc no nie, one nie dotyczą. No i to 360, tak, zaplanowane między drzewami. No i tak wygląda moje driftowanie, kurde, no jeszcze daleko. O, a teraz mnie zarzuciło. Wychodził mi przodem.
Kurde, czemu nie zrzuciłem na tą dwójkę? Albo mogłem kopnąć sprzęgło. Uuu. Kurde, teraz nawet wyszło, nie? Oczywiście no to nie było perfekt. Ale kurde, wyszło. No i dobra, kończymy ten odcineczek. Jak widzicie, kurde, coś tam sobie jeszcze gram i driftuję. Chociaż to nie jest to, co być powinno. No i tyle, Nissanik. Kurde, Nissanik. Co ja pierdzielę. <laughs> Lexusik. Piękna sprawa. Strzałeczka. Do następnego, cześć.